Wiele w tej kwestii zostało już wyjaśnione, bo oświadczenie, które już wczoraj od nas wyszło z Urzędu Marszałkowskiego, zawiera w sobie całą istotę sprawy. Marszałek województwa nie mógł wydać zezwolenia po uzyskaniu negatywnego uzgodnienia ze strony starosty kluczborskiego. To jest procedura standardowa, musimy zawsze każdego organizatora zapytać. W tym wypadku chodziło o prezydenta miasta Opola, starostę opolskiego i starostę kluczborskiego. Starosta kluczborski odmówił uzgodnienia tego zezwolenia. Firma Luz, tak jak inne wszystkie firmy, które startują w Opolu, musiała się zwrócić o aktualizację zezwolenia związaną z nowym przystankiem Opole Główne, tam gdzie przy centrum przesiadkowym. Firma Luz, tak jak i inne firmy, utrzymała zezwolenia na inne linie, z wyjątkiem tej Opole-Kluczbork ze względu na brak tego uzgodnienia. Ta sytuacja, w której się dzisiaj znajdujemy, ta sytuacja prawna funkcjonuje od stycznia 2023 roku niezmiennie do dziś. To znaczy nic się nie wydarzyło, co uzasadniałoby zaprzestanie funkcjonowania tej linii z dniem 5 czerwca rano. Więc no muszę powiedzieć, że przed sekundą otrzymałem pismo od starosty kluczborskiego, który zwraca się do nas z prośbą o niezwłoczne skontrolowanie tego faktu, że firma Luz, mimo tego, że posiada aktualne zezwolenie, nie kursuje, nie realizuje tych kursów od 5 czerwca. Ja powiem tak, to jest dodatkowo jeszcze wyjątkowo, powiedziałbym, negatywna praktyka. Sprawdziłem na stronie internetowej, na Facebooku profilu firmy Luz, informacja o tym, że zaprzestają kursowania od poniedziałku rana, pojawiła się o 16:25 w niedzielę. Pasażerowie zostali pozbawieni możliwości kursowania tak naprawdę bez uprzedzenia, a z całą odpowiedzialnością twierdzę, że nie było do tego żadnych przesłanek. 1 czerwca, czyli w czwartek, została dostarczona decyzja, istotnie decyzja negatywna dotycząca tego zezwolenia, ale firma Luz doskonale wie o tym, że istnieje droga odwoławcza. Można się było odwołać do Samorządowego Kolegium Odwoławczego. Zresztą z tego co wiem, z relacji, z wypowiedzi prezesa Domagały, skorzysta z tego środka odwoławczego, ponieważ twierdzi, że nie jest wiążącą decyzja, nie jest wiążącą uzgodnienie starosty kluczborskiego. Innymi słowy, firma Luz mogła jeździć dalej w poniedziałek, nic by się nie wydarzyło, po prostu zaprzestała kursowania i stanowi to ogromny problem. Pewnie będziemy teraz kontrolować tę sytuację, poprosimy o wyjaśnienia, dlaczego tak się stało. Dodam jeszcze, że firma Luz również nie skorzystała z przysługującego im uprawnienia do zażalenia na decyzję starosty kluczborskiego. Tę decyzję, która stanowi podstawę dla nas do wydania zezwolenia. Czyli można było się odwoływać już na etapie uzgodnień. Firma Luz z tego nie skorzystała.
Ma dalej drogę odwoławczą. Nie zmienił się stan prawny, w którym dzisiaj funkcjonuje przejazdy na linię Opole-Kluczbork od 16 stycznia, czyli od momentu, kiedy firma wystąpiła do nas o to zezwolenie, do 5 czerwca nie wydarzyło się nic takiego, co by uzasadniało zaprzestanie kursowania. Więc, a już na pewno bez zapowiedzi, z dnia na dzień. Na rozkładach jazdy, które znajdują się na przystankach, taka informacja w ogóle się nie pojawiła. Nie wszyscy obserwują Facebooka, nie wszyscy zaglądają na stronę internetową, więc no, uważamy, że to naprawdę bardzo zła praktyka. Co do szczegółów, no, ja myślę, że nie warto tutaj Państwu szczególnie za wiele o tym opowiadać. No, fakty są takie, jak przedstawiłem. My nie mogliśmy wydać pozytywnej czy decyzji o zezwoleniu, nie posiadając uzgodnienia z jednym z organizatorów. Z tego co wiem, starosta kluczborski już się w mediach wypowiadał, jakie są przesłanki do tego właśnie, do tego, że wydał takie, a nie inne opinie. Nie będę go wyręczał w tej kwestii. Myślę, że Państwo doskonale wiedzą, że znaczy to również jest dostępne, te dokumenty. My mamy treść tego uzgodnienia, ona jest jednoznacznie negatywna. Wszyscy wystąpili o zmianę, ponieważ musieli, bo w Opolu Głównym nie było już przystanków na Dubois, tylko przy centrum przesiadkowym. Firma Luz nie tylko chciała wprowadzić tę zmianę, ale również zmieniła rozkład jazdy po prostu i dodała dodatkowe kursy, czyli nie wprowadziła korekty związanej, tylko korekty związanej z nowymi przystankami, ale również zmieniła cały rozkład jazdy, w związku z czym no, stąd też ta negatywna opinia starosty kluczborskiego, bo przecież trudno mi sobie wyobrazić, że starosta kluczborski by nie wydał negatywną opinię, gdyby tam się nic nie wydarzyło, gdyby się nie zmieniło to, co przecież kursowało od lat. Ten stan rzeczy istnieje od 1 stycznia tak naprawdę, czyli od początku roku nie ma przystanków na Dubois. I do 5 czerwca dało się jeździć i realizować rozkład jazdy, a od 5 czerwca nie da się. Przewoźnik posiada zezwolenie, które jest aktualne, to po pierwsze, na którym realizował to do 5 czerwca bez przeszkód te kursy, mimo tego, że nie było przystanków początkowych. Decyzja nie jest prawomocna, bo można się od niej odwołać, w związku z czym nie ma przesłanek do tego, żeby bez uprzedniego poinformowania pasażerów zaprzestać kursowania od poniedziałku rana. Nie ma jednoznacznego przepisu, który by mówił, jaki musi być odstęp pomiędzy odjeżdżającymi z danego przystanku autobusami w tym samym kierunku, bo to jest niezwykle istotne, bo mówimy o dwóch autobusach, które z minutowym przesunięciem odjeżdżają w tym samym kierunku, tylko są różnych właścicieli. My dotychczas, uzgadniając te zezwolenia, stosowaliśmy takie dobre praktyki, to znaczy zachęcaliśmy jednak, apelowaliśmy do przewoźników o porozumienie się w tej kwestii, ponieważ te rzeczy się zdarzały i zdarzają ciągle różnym przewoźnikom. No i są to, no powiedzmy, takie metody, no, Które pozwalają podebrać sobie pasażerów. Staraliśmy się zawsze przy wydawaniu zezwoleń i nie tylko firmie Luz, ale również innym przewoźnikom, aby w takich sytuacjach, kiedy pojawiały się tego typu sporne kwestie, apelować o zmianę, tak żeby nie było takiego bezpośredniego podjeżdżania. Natomiast to nie może być tak naprawdę, znaczy to nie jest powód niewydania tego zezwolenia. Powodem jest nieuzgodnienie tego z jednym z organizatorów, czyli ze starostą kluczborskim.